Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu, przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem, skąd on to ma? I co za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy, Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus im mówił: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie. Niech słowa świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Bracia i siostry, dziś <clears throat> w tych trzech czytaniach z różnych części Pisma Świętego jest taki jeden leitmotiv, jeden temat, wspólny temat dla wszystkich tych czytań. Temat, który również my przerabiamy w życiu i najczęściej nie wiemy, jak sobie poradzić z tym tematem, z takim etapem życia, bo jest zaiste bardzo trudny. Ale dzięki temu, że zaglądamy do Pisma Świętego, uzyskujemy światło na to, w jaki sposób znieść, przyjąć, a nawet wydobyć dary takich wydarzeń, sytuacji, etapów nawet życiowych, o jakich dzisiaj była mowa. Bo popatrzmy na pierwsze czytanie. Prorok Ezechiel, początek szóstego wieku, bardzo trudne czasy, kiedy Żydzi stracili niezależność, Nabuchodonozor zdobył Jerozolimę i wśród tych trudnych wydarzeń prorok miał jeszcze trudniejsze zadanie, ponieważ miał wieszczyć, miał dawać światło tym ludziom, którzy próbowali wybrnąć z tej politycznej, a nawet militarnej zasadzki, jaką przeżywali w tamtych czasach. Długie oblężenie, później deportacja tysięcy ludzi do Babilonu. I słyszeliśmy dzisiaj w czytaniu, jak to Ezechiel y, słyszy od Pana Boga, że Bóg go posyła do ludzi, którzy są o bezczelnych twarzach i zatwardziałych sercach.
I po, pojawia się takie pytanie, no po co? Skoro już z samego startu wiadomo, że ta misja będzie raczej nieudana. Oni cię nie usłuchają, mówi Bóg do Ezechiela. Nie wyjdzie ci to, nie uda ci się. Ale ty idź, żeby wiedzieli, że jest prorok, czyli że ja wywiązuję się ze swojego przymierza wobec tego ludu. Ja, ja Pan Bóg, do końca będę taki. Będę dawał im światło, mimo tego, że będą krążyć w ciemności. Popatrzmy na drugie czytanie. Paweł, wiemy, znamy jego historię, przeganiany z miasta do miasta. Od kogo on cierpiał najbardziej? Od pogan? Nie, od pobratymców. Najwięcej cierpienia zniósł od yy, Żydów, sam będąc Żydem. Najbardziej ucierpiał od nich i największy opór odczuwał wśród najbliższych. Wśród tych, którzy rozumieli jego mowę, jego sposób myślenia, wychowany wśród nich. Odbił się od nich jak od ściany. I nie udało mu się wśród Żydów uzyskać większego posłuchu. Wiemy, jak potoczyły się dzieje chrześcijaństwa. I wreszcie Jezus, można powiedzieć, ktoś taki nie powinien doznawać żadnej porażki jak Bóg. Ale o dziwo, Syn Boży przychodzi do tych, którzy go znali od dzieciństwa i mu nie wyszło. Nie udało mu się tam dokonać żadnego cudu. Bogu nie udało się dokonać cudu wśród tych, wśród których się wychowywał jako człowiek. Doznał tam zlekceważenia. Nawet powiedział, tylko w swojej ojczyźnie człowiek może być tak lekceważony. Jaki paradoks. Najbliżsi najdalszymi. Ezechiel odbija się od mieszkańców Jerozolimy. Paweł odbija się od Żydów, jeszcze jakiś tajemniczy oścień go upokarza. I Jezus lekceważony w Nazarecie. I teraz, bracia i siostry, moglibyśmy popatrzeć na swoją rodzinę, może męża, żonę. Czy nie było właśnie tak, że spodziewaliśmy się ogromnego przyjęcia, ale odbiło się to nasze małżeństwo? Albo może rodzice są ludźmi o zatwardziałych sercach, a może dzieci są o bezczelnych twarzach, a może w ogóle moja wspólnota, do której chodzę i próbuję się z nimi modlić, szukać Boga, to właściwie taki Nazaret, w którym bardzo trudno mi dokonać czegokolwiek. Nie jest to cudowne życie. Może moja wspólnota zakonna jest również taka dla mnie, albo może ja jestem takim bezczelnym człowiekiem dla moich współbraci. To jest banalne może, co teraz powiem, ale chyba ilustracyjnie wyjaśnia sens Gdybym tak ścisnął w swojej ręce piłkę kauczukową i z ogromnym zlekceważeniem, niechęcią, yy, nawet bezczelnością rzucił ją z ogromną siłą o tą twardą, kamienną posadzkę, to myślę, że według praw fizyki ona by się odbiła od tej posadzki i wzniosłaby się wyżej niż ja, ku górze. O tym mówi Paweł. Mówi, że mimo tych wszystkich odrzuceń, oporu, bezczelności, trudności, obelg, niedostatkach, prześladowań, uciskach, w tym wszystkim z powodu Chrystusa, co zniósł, on mówi, ja się z tego chlubię, czyli jakby wznosi się powyżej. Czy wy, bracia i siostry, nie obserwujecie również czegoś takiego w swoim życiu, że im mniej otrzymujecie mm, zrozumienia, uznania od ludzi, którzy was otaczają, tym bardziej wznosicie się ku górze, no nie tylko szukając u Pana Boga oparcia, ale wręcz wznosząc się ku Niemu. Tak medytując sobie dzisiejszą kompozycję tekstów biblijnych, możemy dojść do wniosku, że znoszenie takiej bezczelności jest konieczne w naszym życiu dla rozwoju wewnętrznego. Dzięki temu, że coś się nie udaje, udaje się nam na wyższym poziomie. Dzięki jakimś sprzeciwom, zlekceważeniom, może czyjejś zatwardziałości, którą muszę znosić, może jakiegoś zwątpienia we mnie, buntu wobec mnie, sprzeciwu, może nawet fizycznego udręczenia, że to wszystko może stać się jakąś trampoliną yy, wynoszącą nas bardzo wysoko. Chociaż może w pierwszym momencie tego w ogóle nie zauważamy, bo dostrzegamy tylko cierpienie. To może być szansą na rozbudowanie w nas tego, co Paweł nazywa chlubą. Takie już starożytne słowo dla nas, rzadko kiedy się jeszcze używa takie słowo chluba. Ale mówiąc współczesnym językiem, byśmy może spróbowali to przetłumaczyć jako poczucie autentycznej wartości, może nawet coś więcej. Bo chluba to jest również chwała, a to już jest sfera boskości. Jezus tłumaczy Pawłowi w objawieniu tak. Moc w słabości się doskonali. Dzisiaj słyszeliśmy te słowa. Sprzeczne, paradoksalne. Jak to moc słabości się doskonali? Co ma moc do słabości w ogóle? Ale to może właśnie jest ta ilustracja tej piłki. Tak jakby Jezus powiedział Pawłowi, stajesz się mocniejszy przez znoszenie ciężarów zlekceważenia. Podobnie jak atleta, któremu rośną, rosną mięśnie przez znoszenie ciężarów, to on wtedy właśnie zdobywa siłę. Im ciężej, tym jest silniejszy.
Tak samo Bóg mówi do Ezechiela, że przez to doznawanie wzgardy i bezczelności swoich pobratymców, mieszkańców Jerozolimy, to on, on stanie się odważniejszy. Dzisiaj tutaj właśnie w tym tekście było to powiedziane, że będzie, posyłam cię z odwagą, mów z odwagą. Czyli nie zdobyłbyś tej odwagi, nie zdobyłbyś takiej cechy, cnoty, gdybyś nie napotkał pewnego oporu, gdybyś nie przetrawił sobie pewnego lęku. Tak jakby odwaga była przezwyciężonym lękiem jedynie, że nie ma takiej aplikacji odwagi bez przezwyciężenia lęku. I, i wreszcie Paweł przyznaje, że te liczne upokorzenia, które go spotkały, wzbogaciły go o pokorę. A to jest, jak wiemy, taki warunek przystępu do Boga. Bez pokory my w ogóle nie wiemy nawet, czy jesteśmy wysłuchiwani przez Boga. Bo nawet jeśli bardzo pobożnie się modlimy i tak y, słodko i tak kadzimy Panu Jezusowi czy Panu Bogu w modlitwie, to nie, nie zawsze jest to modlitwa miła. Dlaczego? No bo sami pomyślcie, czy chcielibyście słuchać kogoś, kto wam fałszywie prawi pochlebstwa czy komplementy? To budzi niesmak. I żeby zdobyć taki autentyczny dialog z Bogiem, to człowiek musiałby się zdobyć na uniżenie, czy właściwie nawet nie zdobyć, tylko uniżyć się. I dopiero w uniżeniu jest ten poziom, gdzie człowiek może rozmawiać z Bogiem, licząc na to, że jest poważnie traktowany w tej modlitwie. I jeszcze coś. Takie słowo, które też nie, pozornie nie pasuje do tych sformułowań. Doskonałość. Moc słabości się doskonali. To się pojawia w tym dialogu z Jezusem. Mało tego, że stajemy się mocniejsi przez doznawanie zderzenia z pewną bezczelnością wokół nas, to jeszcze ta moc staje się doskonała. To nie jest jakaś tam moc, tylko doskonała moc. Staje się jakąś doskonałością nas samych. Tekst grecki w tym miejscu używa słowo dynamis. To dość powszechne i chyba wiele polskich słów również od tego pochodzi. No zresztą dynamika. Dynamis jednak w słowniku greckim jest nie tylko jakąś mocą, siłą, ale to słowo w Biblii, w Ewangeliach jest używane na określenie boskiej mocy, cudotwórczej. Potęga cudotwórcza. I tu chyba coś możemy zrozumieć, że w człowieku ujawnia się nadprzyrodzona, nawet cudowna moc wtedy, kiedy doznaje swojej bezsilności z powodu tego, co wokół niego się dzieje, z powodu pewnego naporu, ucisku. Wtedy jest szansa na to, żeby wybuchła w nas nadprzyrodzona moc, kiedy jesteśmy w beznadziejnych nawet sytuacjach. Że taki jest Pan Bóg hojny wtedy. Że On ujawnia wtedy swoją dynamikę, swoją dynamizm w nas. Właśnie w bezsilności, nie kiedy indziej.
Może wtedy, kiedy byśmy byli mocni, to byłoby nawet to niebezpieczne, żeby nadprzyrodzone moce z nas wychodziły, bo moglibyśmy sobie z tym nie poradzić. Może to da się zauważyć na przykład w tym wydarzeniu z Nazaretu. Jezus jest bezsilny w Nazarecie, nie może dokonać żadnego cudu. Ale tekst Markowy w dalszej części, która nie jest dzisiaj odczytywana, może następną niedzielę będzie ten fragment, mówi, że zaraz po wyjściu z Nazaretu Jezus chodził po licznych wsiach, dokonywał mnóstwo cudów, ale co najważniejsze, wysyła dwunastu apostołów, też w różnych kierunkach, do innych miast i wsi, i oni dokonywali wielkich znaków. Dynamizm. To doznanie bezsilności w Nazarecie okazało się dwunastokrotną dynamiką później w następnym etapie. I tu możemy przyłapać to, to działanie łaski, jak, jak ta łaska działa wtedy, kiedy spotykamy się z bezradnością własną. Że dobrze jest wtedy trwać przy Panu, tak jak Paweł, i być w tej modlitwie, być w dialogu jak Ezechiel z Panem Bogiem. Bo nasza bezradność wtedy się obróci w coś więcej niż zaradność. Ci apostołowie szli, czynili cuda, wyganiali złe duchy, uzdrawiali z chorób. I tak było rzeczywiście. Bywa tak również w naszym życiu, że w jakimś okresie naszego życia jesteśmy bezsilni wobec lekceważenia. Jesteśmy upokorzeni i nic z tym nie możemy zrobić. Ani się zemścić, ani się obronić, nic. Bo spotyka to nas hmm, zdumiewające od najbliższych. Ale to właśnie dzięki temu stajemy się niezwykle dynamiczni w następnym etapie życia. Tak o tym nas przekonuje Biblia i warto jej wierzyć. Jakiekolwiek cierpienie cię nie spotka, czy to będzie opuszczenie przez bliską osobę, jej lekceważący stosunek do ciebie, pomiatanie tobą, trącenie, pominięcie, znoszenie biedy, niezrozumienie, może nawet poniżenie naszego ciała, są, nie są zdarzeniami nieodzyskiwalnymi, tak bym to nazwał. Można je nie tylko przecierpieć, przeczekać, ale też później wydobyć z nich niesłychaną potęgę, dynamizm na przyszłość. Owe ciernie w naszym ciele, jak to mówi dzisiaj Paweł, że jakiś oścień, jakiś oścień, co to jest oścień? Po łacinie to bym powiedział stimulus. Co to stimulus? Co to jest stymulator? Coś, co cię pobudza. I to jest taki paradoks. Z jednej strony cię rani, jest dla ciebie pewnym bólem, a z drugiej strony cię pobudza, mobilizuje. Jak ostroga dla konia. I Biblia to tak widzi. Widzi, że wszystko to, co nas nawet uderza, rani, jest jakimś ościeniem, w gruncie rzeczy jeszcze bardziej nas uruchamia. Tylko my jesteśmy w momencie uderzenia skupieni tylko na tym, że jesteśmy uniżeni albo odepchnięci, niezrozumiani i niestety najczęściej się na tym zatrzymujemy, rozżalamy się i już koniec. A warto to przeczekać.
Bo taka rana po tym ościeniu, po tym bodźcu, po tym stymulusie, ona rzeczywiście może broczyć, jeśli jest nieuzdrawiana. Ale my mamy materiały do uzdrawiania takich ciosów. Bo możemy każdą ranę, każde upokorzenie, uniżenie przemyć jakby jakimś płynem odkażającym, nowymi przemyśleniami wprost z tej księgi. Bo nawet w tej chwili, kiedy sobie o tym medytujemy, uzyskujemy zupełnie nowe, mam nadzieję, spojrzenie na to, co wydawało się być już nie do odzyskania. Możemy zmieniać opatrunki Pisma Świętego, jakby używając jak bandaży tych białych kartek, które mogą naprawdę wyleczyć nas z różnych siniaków i ciosów, które żeśmy przeżyli w przeszłości. Biblia, jak to często twierdzę, to jest apteka dla chorego życia człowieka. Biblia i modlitwa, spojrzenie w Chrystusa, rozmowa z Nim, tak jak Ezechiel rozmawiał z, z Bogiem, czy Paweł z Jezusem, którzy doznali naprawdę uzdrowienia i nowego spojrzenia na sytuacje, które wydają się być dla człowieka nie do zniesienia. A oni to znieśli. Rozmowa z Bogiem, może rozmowa nawet z człowiekiem, przez którego Bóg może rzucić światło na nasze ciemności, którzy potrafią patrzeć przez wiarę. To wszystko może pogłębić nasze spojrzenie na to, co wydawało się klęską. Tak naprawdę dla kogoś, kto żyje z Bogiem, nie ma klęski. Są tylko sytuacje, które wydają się być klęską. I wtedy człowiek uzyskuje ewolucję spojrzenia, przemyślenie, przedyskutowanie, odnalezienie sensu tego, co się stało, darów tego, co się stało, wartości. Oczywiście coś takiego, jeśli się dzieje, to wprowadza człowieka w pewną potęgę duchową, w pewną dynamizm. Możemy pamiętać o pewnych wydarzeniach z przeszłości, ale yy, nawet najtrudniejsze wydarzenia, najtrudniejsze wydarzenia domagają się przemyślenia, przedyskutowania, domagają się modlitwy, domagają się oddania Panu Bogu i tylko wtedy nabierają cech nadprzyrodzonych. Bóg potrafi wszystko, z niczego zrobić coś, z niczego zrobić wszechświat, więc i z naszych ciosów, z naszych sytuacji beznadziejnych może zrobić pełne nadziei spodziewanie się przyszłości. Przypominamy sobie różne rzeczy. Może nawet nie trzeba daleko sięgać pamięcią. Mój Nazaret, moja wspólnota, może mój oścień, może to, co mnie upokarza w oczach mnie samego, a może Jerozolima o bezczelnych twarzach, może moja rodzina.
I myślę sobie od wielu lat, już nie daję rady z tymi ludźmi żyć. No jestem z nimi związany, bo są najbliżsi. Jak to wszystko przecierpieć? Jak to znieść? Jak to wszystko zrozumieć, co się dzieje w moim życiu? Użyj Biblii. Spójrz na dzisiejsze czytanie, jak one są pełne nadziei dla nas. Bo czytając o Ezechielu moglibyśmy tylko zapamiętać jedno, że Ezechiel był posłany do ludzi o bezczelnych twarzach. Ale tam w tym tekście jest powiedziane, odwagę miałeś dzięki temu Ezechielowi. Dzięki temu Ezechielu miałeś odwagę, wszedłeś w zupełnie nowy etap. Rozmawiasz ze mną, z Bogiem, a może wcześniej Ezechielu, przez, jak ci się dobrze powodziło w życiu, to te twoje dialogi były takie drętwe z Panem Bogiem. Paweł, przy tym ościeniu, przy tej wzgardzie, przy tych wszystkich y, trudnych chwilach, które przeżył w różnych miastach od swoich pobratymców. Ten cały szereg zlekceważeń. A jednak moc słabości się doskonali. Jaki mocny człowiek, cztery razy przeleciał Europę. Kto, komu by się dzisiaj chciało taką pielgrzymkę urządzić? Co za dynamika tego człowieka, skąd? A no właśnie stąd czerpał ją. I z łaski Chrystusa. No i wreszcie Jezus po przyjściu do Nazaretu mógł siąść sobie z tyłu za miastem na rogatkach, rozpłakać się i apostołowie mogli powiedzieć, co teraz będziemy robić? A Jezus mówi, to skoro już w Nazarecie mnie nie posłuchali, to już nic nie wyjdzie, rozchodzimy się, chłopaki. Ale on wręcz przeciwnie, rozesłał ich na dwanaście kierunków świata, że tak powiem. Do czego dochodzimy? Dochodzimy do tego, że to wszystko, co znieśliśmy, bracia i siostry, co jest w naszej pamięci, nie może być czymś takim, że żyjemy tą przeszłością, że się rozżalamy, że przypominamy sobie tylko po to, żeby się użalać, jak to nam nie wyszło w życiu. Trzeba iść dalej. Trzeba porozmawiać o tym cierpieniu z Bogiem. Trzeba porozmawiać z Biblią. Może nawet z kimś. Ale na pewno na nowo spojrzeć na to, co było nieudane w naszym życiu. Żeby nie rozdrapywać ran, tylko je zabliźniać. Nikt nie może nas zranić tak, jak my sami rozżalonym myśleniem i utwierdzaniem się w mściwym myśleniu lub pogardzie do siebie. Żadna rana z zewnątrz nie może nas tak zabić, jak nasz sposób myślenia o tym, co się stało. Chluba, czy też godziwa duma, o której dzisiaj mówi Paweł, jest zawsze dostępna dla człowieka. Gdy w tym, co było jego cierpieniem, dopatrzy się podobieństwa do Chrystusa. Chciałbym dzisiaj sobie i wam wymodlić u Jezusa taką łaskę, żebyśmy zapamiętali dobrze te teksty, te wydarzenia i przypomnieli sobie te chwile z naszego życia, które były podobne. Ezechiel i ludzie najbliżsi, sąsiedzi, może rodzina o bezczelnych twarzach. Jak on to przeżył?
Obym dzisiaj umiał znaleźć na to odpowiedź. Paweł i może oścień, który go bardzo upokarzał i te wszystkie przeżycia, które były za nim, jak on to przeżył? Czy jest to dzisiaj dla mnie światłem, abym przeżył, przeżyła to, co jest dla mnie nie do zniesienia? Jak on musiał się bać iść do następnego miasta, by znowu głosić Ewangelię, skoro w poprzednim go kamienowano, wyzywano, wyśmiewano. Wyobrażacie sobie ten stres? Człowiek czasem się boi pojechać do domu, żeby zobaczyć się z ojcem czy z matką, albo z bratem czy siostrą. Boi się iść do wspólnoty, albo boi się iść do pracy, do szkoły, bo są tam ludzie o bezczelnych twarzach. Ja wiem, że dzisiaj wieczorem rozważamy sobie dość egocentrycznie. My stawiamy się w roli Ezechiela albo w roli Pawła czy Jezusa. Być może sami jesteśmy takimi ludźmi dla kogoś innego. Ale nawet jeśli ktoś z nas w tej chwili myśli sobie, to ja jestem kimś takim bezczelnym, to ja jestem kimś, kto jest ościeniem dla kogoś innego i ranię innych ludzi, już nie mogę tego znieść, że jestem człowiekiem raniącym. To ja jestem kimś, kto zlekceważył Jezusa i nie przyjął Jego łaski. I tym się też nie trap. Bo przecież i to Jezus może wszystko naprawić. A później może się okazać, jeśli Mu oddasz nawet taką świadomość i taką modlitwę i takiego siebie, człowieka, który jest bezczelny, człowieka, który rani, człowieka, który lekceważy Boga. Jeśli oddasz siebie w modlitwie takiego, to Bóg z tego może uczynić coś cudownego. Może wydobyć z takiej świadomości skruchy twojej modlitwy potężną dynamizm, nadprzyrodzoną siłę, która zmieni ciebie w kogoś, kto będzie opatrunkiem dla społeczeństwa, a nie ciosem dla niego. Amen.